Dzisiaj na moim Xie oraz na mojej grupie telegramowej Krypto Podróże Info mamy dzień dobrych informacji, jeżeli chodzi o darmowe akcje, w których możemy coś uzyskać. I tutaj mam dla Was kolejne ogłoszenie, kolejną informację, która na pewno Wam się spodoba. Będę mówił w tym nagraniu o projekcie, czy też o launchpoolu na giełdzie Binance projektu Ethena. Pokażę Wam krok po kroku, jak z niego korzystać, ale również opowiem o samym projekcie. Natomiast to nie wszystko, bo będę miał dla Was również, czy też mam dla Was przygotowaną niespodziankę dla pierwszych 20 osób, które założą sobie konto na giełdzie Binance z linku, który znajduje się w opisie tego nagrania, przejdą proces KYC. Mam przygotowane 20 tokenów ENA, które trafią na Wasze konta w dniu listingu, czyli przed 9 rano 2 kwietnia. Zaczynajmy! Na początku jednak tradycyjnie chciałbym Was powitać na kanale Krypto Podróże, na którym głównie rozmawiamy o kryptowalutach, więc jeżeli jest to coś, co Cię interesuje, koniecznie kliknij subskrypcję oraz dzwoneczek, tak aby nie przegapić kolejnych nagrań w przyszłości. No i oczywiście pamiętaj, to nagranie to nie jest porada inwestycyjna, ja nie jestem doradcą finansowym, jak również pamiętaj o tym, że pod tym nagraniem znajdziesz link do giełdy Binance, a więc śmiało możesz traktować to nagranie jako sponsorowane. Jeżeli się z tym zgadzasz, zostaw proszę łapkę w górę i zaczynamy. Przejdźmy od razu do konkretów, nie traćmy czasu, bo Launchpool Ethena rozpoczyna się za około 6 godzin i 41 minut. Prawdopodobnie ten czas już upłynął, jest go już troszeczkę mniej, jak widzisz to nagranie, dlatego działajmy i przejdźmy do rzeczy. Pozwólcie, że zacznę od omówienia samego projektu i od możliwości, które jeszcze dodatkowo mogą się pojawić, bo jak wiecie, na moim kanale my wykonujemy różne akcje, korzystamy z różnych produktów, przykładowo jak Launchpool na giełdzie Binance, ale również działamy pod potencjalne airdropy i w momencie jak wszedłem sobie tutaj na ich Xa, profil na Xie może tak, zauważyłem, że śledzi ten profil moje konto, którym działam pod airdropy, czyli Aga Just Be. Tak więc od razu zapaliła mi się lampka w głowie. Prawdopodobnie coś tutaj robiliśmy, aby otrzymać jakiś airdrop. No i w tym celu szedłem na grupę telegramową Krypto Podróże Info. O, teraz dopiero zauważyłem, że jest na grupie 8000 osób. Super, no ale nie o tym. Zobaczcie, tutaj informacja. Jest do zrobienia misja od Galaxy, od Ethena. Jak ktoś ma ochotę, niech podziała. Lojkenos podał nam tą informację, ja podałem dalej na grupie i mogliśmy sobie tutaj podziałać konkretnie w tym okresie pomiędzy 19 a 27 lutego. Zwróćcie uwagę, że wzięło w tej akcji udział 4912 osób, więc jeżeli jesteś jedną z tych osób, to obserwuj ich profil na Xie, obserwuj moje konto na Xie, czy też grupę telegramową Krypto Podróże Info, bo jak tylko pojawi się jakaś informacja o ewentualnym airdropie, no to zaczniemy sobie działać i będziemy jeszcze dodatkowo odbierać tokeny od nich. Nie ma oczywiście żadnej gwarancji, nie wiemy, czy cokolwiek dostaniemy, ale mówię Wam o tym, żebyście sobie na to zwrócili uwagę, bo może nam coś jeszcze tutaj dodatkowo kapnie. No a jeżeli chodzi o sam projekt Ethena, no to tak jak zawsze wszystko mamy fajnie opisane przez giełdę Binance, mamy podaną stronę internetową tego projektu, możemy się oczywiście z nim zapoznać. Ja zawsze polecam Wam robić tego typu research, jeżeli staracie się o jakiś token w launchpoolu czy też launchpadzie, no bo to pomaga nam później podjąć decyzję, czy taki token zostawić sobie długoterminowo, czy od razu przykładowo na listingu próbować zrealizować zyski. Mamy oczywiście wyszczególniony white paper, raport projektu ENA zrobiony przez Binance, no i tutaj z takim researchem zawsze możemy się zapoznać. Ethena Labs jest to kreator USDE, syntetycznego dolara. Protokół ten jest zbudowany na sieci Ethereum. No i stworzyli ten projekt, można powiedzieć, w odpowiedzi na potrzebę stabilnej, skalowalnej formy pieniądza w przestrzeni kryptograficznej, bez polegania czy też opieraniu się na tradycyjnych systemach bankowych. Jeżeli chodzi o użyteczność samego tokena ENA, bo taki jest jego symbol, to jest to token natywny, używany m.in. w governance, tak więc posiadacze takiego tokena będą mogli oddawać głos i decydować o ewentualnych zmianach w protokole. Na 29 marca 2024 total supply ENA wynosi 15 miliardów, a w dniu listingu będzie go tylko na rynku miliard 425 milionów, czyli 9,5 całego supply. Tak jak wspomniałem, jest to token ERC20 i dodatkowo powiem Wam, że znalazłem taką informację, zobaczcie, Binance będzie pierwszą platformą, która doda wspomniany tutaj token, a jego handel rozpocznie się o 9 czasu polskiego 2 kwietnia, zapiszcie sobie to w kalendarzu. Tak więc możemy się spodziewać, że tylko na tej giełdzie w tym okresie pojawi się ten token. Tak przynajmniej rozumiem z tego, co jest tutaj napisane. A alokacja dla launchpool giełdy Binance, która rozpoczyna się 30 marca, jest to 300 milionów tokenów, czyli 2% całego supply. Jest to mega informacja, bo będziemy mogli farmić bez ryzyka i tutaj gwiazdka ten token. Mówię bez ryzyka, ponieważ jeżeli trzymamy na naszej giełdzie stablecoiny czy też token BNB, no to sama alokacja takiego tokena w launchpoolu nie generuje dodatkowego ryzyka, ok? Oczywiście trzymanie środków na giełdzie to jest swego rodzaju ryzyko, jak to mówią, nie twoje klucze, nie twoje kryptowaluty, natomiast korzystanie z produktu, jakim jest launchpool, nie generuje dodatkowych ryzyk, ok? Mam nadzieję, że to jest dla Was jasne. Tutaj mamy przedstawione na ilustracjach, jak ten produkt konkretnie działa. Tutaj mamy opcję staking USDE albo E, jak to woli, PEG Arbitrage, dlatego na spokojnie możecie się też z tym tutaj zapoznać. Jeżeli chodzi o tokenomię, tak jak wspomniałem, Binance Launchpool 2% całego supply będziemy mogli wyfarmić, inwestorzy 25%, team 30%, fundacje 15% i ekosystem 28% i tak to się rozkłada. Jeżeli chodzi o uwolnienie, mamy to fajnie tutaj przedstawione. Pierwsze większe gdzieś tutaj będziemy mieli w pierwszym kwartale 2025, czyli do tego czasu tak naprawdę możemy spekulować na tym tokenie, licząc ewentualnie na wyższą cenę. Mamy tutaj również roadmap, to co już za nami, osiągnięte określone wolumeny na poszczególnych platformach, jak Curve czy też Uniswap. No i to co przed nami, czyli ENA Token Launch, Exchange Listing, czyli tu już wiemy, że to będzie na pewno Binance i kolejne ważne rzeczy, które się wydarzą w drugim kwartale, trzecim oraz czwartym. Tak jak wspomniałem, warto sobie przejść na ich Twitter, obserwować uważnie, bo tu jeżeli pojawi się jakaś informacja przykładowo o airdropie, czy też o ważnych zmianach w projekcie, no to będziecie zawsze na bieżąco. A poza tym jak obserwujecie dany profil, to macie pewność, że nie natraficie na jakąś oszukaną informację i na to zawsze uważajcie, bo takich podszywaczy jest naprawdę ogromna ilość, którzy starają się wystąpić od Was portfel, a w zasadzie będąc dokładnym, jego zawartość. W zasadzie zobaczcie, mamy tutaj na głównej stronie zakładkę airdrop, więc prawdopodobnie tutaj będziemy mogli również sprawdzić, czy coś nam się należy, ale tak jak mówię, lepiej jeszcze na Xie sobie posprawdzać, może za zadania jak Galaxy Dostaniemy coś dodatkowo. Tutaj prawdopodobnie airdrop należy się osobom, które, mówiąc krótko, używały swój kapitał na tej platformie, więc nie ma co się napalać. No ale my i tak będziemy farmić w launchpoolu na giełdzie Binance, więc i tak będziemy prawdopodobnie zadowoleni. Tak jak wspomniałem, w white paper znajdziecie szczegółowe informacje o projekcie, jak mintuje się USDE, jak go odbiera, jak stake'uje i inne bardzo ważne informacje odnośnie tego projektu, szczegółowo opisanego właśnie w tym dokumencie. Tak więc przejdźmy sobie już do samego launchpoolu na giełdzie Binance. Mamy tutaj oczywiście odliczanie, wszystkie ważne strony, o których mówiłem, łączna ilość nagród w puli BNB 240 milionów, mamy podaną łączną ilość stakeowanych BNB, jak również mamy pulę FDUSD, jest to stablecoin, który stara się trzymać wartość dolara 1 do 1, mówię stara się, bo z tymi stablecoinami na rynku krypto to różnie bywa, aczkolwiek w każdej poprzedniej akcji, z której korzystałem, nie miałem problemów i zawsze wychodziłem na plus, jeżeli chodzi o zamianę USDT na tego stablecoina, czyli FDUSD, wrzucenie go tutaj do stakingu, a następnie generowanie zysków i wymiana z powrotem do stablecoina USDT po zakończonej akcji. Pamiętajcie, że w każdej chwili można dołączyć do tego launchpoolu. To, że on się rozpocznie przykładowo za 6 godzin, to nie oznacza, że my nie możemy w każdej chwili dołączyć w trakcie jego trwania. Tak samo jeżeli chcemy zrezygnować, wypłacić część lub całość środków, również możemy to zrobić w każdym momencie. Tutaj w ogóle nie blokujemy swojego kapitału, co jest naprawdę wielkim plusem. No a cały farming potrwa 3 dni. No i jak już takie konto sobie na giełdzie założycie, zweryfikujecie, to dołączyć do samego launchpoolu jest bardzo prosto. Klikamy sobie więcej, launchpad, launchpool w tym miejscu, ciach, pojawi Wam się ten nadchodzący. Wybieramy jedną z pul, przykładowo BNB, klikamy stejkuj, tutaj się pojawi ilość dostępna na naszej giełdzie, klikam max, zostawię sobie troszkę na opłaty fee, ciach. Pamiętajcie, że macie zniżki mając BNB na giełdzie. No i w każdej chwili, tak jak mówiłem, możemy wykupić maksymalną ilość dowolną, możemy zmienić lub dorzucić większą ilość w każdym momencie również można. Odbieramy nagrody w tym miejscu, natomiast nie musimy tego robić, możemy po prostu zostawić i po zakończonym farmieniu zarówno BNB, jak i nagrody w postaci ENA wrócą nam na portfel spot. I przypominam, 9 rano 2 kwietnia listing na giełdzie Binance, więc warto być o czasie. Ustawcie sobie powiadomienie w telefonie i sprawdzimy kolejny raz, jaki uda się tutaj wykręcić wynik. Przypominam, że im więcej BNB mamy tutaj, tym więcej tokenów wyfarmimy, im więcej mamy stablecoinów, tym więcej wyfarmimy ENA. To jest proste, ktoś, kto wrzuci 100 dolarów, wyfarmi dużo mniej od osoby, która rzuci przykładowo 10 tysięcy. Myślę, że jest to dla Was zrozumiałe. No i oczywiście przypominam, kto pierwszy, ten lepszy. Pierwsze 20 osób dostanie 20 tokenów ENA. Poprzednie dwie takie akcje dały Wam zarobić naprawdę bardzo fajnie. Za pierwszym razem około 60-70 dolarów, jeżeli dobrze pamiętam. Za drugim razem około 30-40. Sam jestem ciekawy, jaki wynik osiągnie ENA i jaki bonus do Was trafi na portfel. Także to tyle w tym nagraniu. Mam nadzieję, że było ciekawe, było interesujące. Jeżeli tak, zostaw proszę łapkę w górę oraz jakiś komentarz, ponieważ dzięki temu ten kanał może rozwijać się jeszcze szybciej. No i oczywiście życzę każdemu z Was powodzenia w najnowszym launchpoolu, który startuje już niedługo. Trzymajcie się. Hej!